Witamy, witamy was bardzo serdecznie. Serdeczny podwójny boom headshot dla was. Od waszego Roja i od waszej...
Perli?
Witamy serdecznie. Jak słyszycie, udało nam się ogarnąć kwestię słuchawek. Przynajmniej jak nagrywaliśmy materiały testowe, to brzmiało to już przede wszystkim lepiej. Miejmy nadzieję, że ten etap niedoróbek technicznych, za które przepraszamy was w stosunku do materiałów poprzednich, już nie będziemy mieć problemów i pośpiesznie sobie coś odpalimy. Jeden versus jeden, co nie, kochanie?
Tak, dokładnie, możemy tak zacząć.
Dobra. Jakbyś była uprzejma w... Yy... Czekaj. Aha.
No ty tam, Rojciu, widzisz u siebie, więc ja ci nie pomogę, musisz tam ogarnąć. Ale naprawdę mieliśmy prób, jeżeli chodzi o, o ten mm, głos, naprawdę. Ciągle coś było nie tak, także może już w końcu.
A, tu wiesz, że możesz sobie stworzyć własną klasę w ramach meczu prywatnego. Nie musisz sobie wybierać tych e, presetów uzbrojeniowych, czyli tych gotowców. Tylko sobie stworzyć, wiesz, tą stylówę, którą grasz na multi.
No widzisz, ja zawsze...
Ja sobie to właśnie robię.
No dobra, no to teraz już to olać, bo wezmę na tej podstawowej, zawsze sobie biorę tą pierwszą sobie.
A, i tu wszystkie sobie możesz brać. O, proszę bardzo, wszystko odblokowane.
No. To przy okazji mi to pomożesz ogarnąć, teraz już zostanę przy tej, której jest.
Kurczę, wszystko mogę brać. Uhoho. Dobra.
Olej to, Rojo, grajmy już.
Dobra, dobra, będziemy grać presetami już, olać to.
No.
Dobra, ustawienia gry, przypomnij mi tryb.
Yy, no ja chciałam przypominać kuć.
Czekaj, czekaj. Yy...
Tam, no.
Okej, dobra, to była demolka. To była demolka. I którą by mapę tu wziąć, żeby urozmaicić materiał? Nie, która tu... O! Ta jest bardzo fajna. Hard Hat.
<laughs>
Okej, no i chyba to by było na tyle. I rozpoczynamy rozpierdól włączony. Dla mojej żony.
Na wieczorek.
Na wieczorek.
Standardowo.
Na wieczorek, potem mały amorek.
Ja nic nie mogę mówić, bo Roy od razu wkorczy, kończy i, i standardowo jego teksty.
A.
O. Już tam ciebie w sławkach słyszę, że pijesz wodę.
<laughs> No ja nie słyszę przede wszystkim siebie w, y, u ciebie, że tak powiem.
No. Nie no, zobaczymy jak to słychać, może, może przynajmniej unikniemy tego, że muszę iść do kuchni albo do kibla <laughs> nagrywać, bo biorąc pod uwagę, że mam jeden pokój, no to nie mogłam iść do jednego pomieszczenia, którym to nie byłaby <laughs> kuchnia albo...
A, a, nagrywanie, a nagrywanie w kuchni to wątpliwy interes i wątpliwy fan.
No, no.
Aczkolwiek kobieta w kuchni to tak, no to byłabyś na miejscu, powiedzmy.
Grająca.
Grająca kobieta w kuchni, kyrie.
Kupiłeś chleb?
Kupiłeś chleb. Kurwa nie, kupiłaś te zjebane bułki zaś.
Jakie zjebane.
Mogłaś równie dobrze kupić gumy do żucia.
No tak.
Boom headshoty tą półką można robić z równą skutecznością co siedem sześćdziesiąt dwa.
O, już nie narzekaj tyle. Dobra, ładuje się to.
Dobra, biorę specnaz.
Mhm, dobra. No, to grenadiera.
Wezmę sobie może grenadiera, no dobra.
Aha, i dałeś na chron...
A ja strażnika. Tak, to jest to, co...
To nie jest na bomby, bez bomb, tak?
Tu chodzi o zniszczenie celi.
Tak, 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 tak. Na razie ja tu muszę.
Dun, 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 dun.
Gdzie tu Mirojo pociśnie?
O, wiesz, że Rojo lubi pocisnąć.
No i teraz, kurczę. Zawsze te pięćdziesiąt procent szans jeszcze będzie przy A czy przy B.
<laughs>
A cwaniaczek, no. Ja teraz muszę ewentualnie... Aha. Ej, gdzie to mi się tu, gdzie to Rojek? Ej, zniknąłeś mi, kurde, z pola widzenia, aleś mnie tu przyczaił. Ej,
Nie, schowałem się za tą kolumną, wiesz? Tak na totalnego Janka, wiesz.
no właśnie zastanawiałam... No, zastanawiałam się, gdzie ty jesteś, nie? Co?
Kina nam się wmontowała.
Sorry, już spadam.
Aha. Pozdrawiamy Kinę, ale jak to się ona mogła podmontować?
No. Nie wiem. Nie wiem w ogóle, co wiesz. Ła!
No, Perla na dwa baty cię Jorzech wziął. <laughs> A teraz baw się w rozbrajanie.
Ale... <laughs> No, a jeszcze mi pojechało, ale w ostatniej sekundzie zdążyłam.
Te.
No, już myślałam, że tu buchnie w mordę, ale się udało. Na dwa pacy.
Spoko, to teraz ogarnij drugą.
Nie, ogarnij drugą, a tu Rojo pewnie gdzieś za kącika już będzie we mnie kuźwa strzelał w dupę.
Nie.
Nie, wcale. A, poleciał do... Inna taktyka. Zawsze tam lubi gdzieś w kącie siedzieć, a tu normalnie.
Nowa klawiatura to wiesz, lepszy skill.
Co ja teraz się mam takie bawić w takie... Mhm. A, dobra.
No mówiłem ci, żebyś sobie włączyć, de, wiesz, deathmatcha.
Dobra.
Potem sobie włączymy deathmatcha. Chociaż nie, no, to też jest trochę z dupci wtedy.
No ale ci no mówić, że są za duże plansze, żeby tutaj, wiesz...
Tak, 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 mimo wszystko.
No. A z noża mnie tu pojechał. No co za kurczę.
A, chociaż przez ułamek sekundy było mi naprawdę głupiutko.
<laughs> Głupiutko, serio.
<laughs>
Naprawdę trzeba się troszeczkę pobić, żeby...
Oj, pipa.
Pipa, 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 kurczę, ale przynajmniej, przynajmniej cię załatwiłam.
Pipa. Cztery, trzy, nie, a.
<laughs> Nie, to jest jak to... Aha, jak ja cię zaszczelę, to chyba się... Nie wiem.
What the? Właśnie nie wiem, o co chodzi.
A gdzie jeszcze jest O? A, zniknęło.
Aha, że ja mam, ja mam ci rozwalić obydwa cele chyba, o to im chodziło.
Ale Rojo, ale teraz nie widzę A w ogóle.
No bo A już nie ma, A wybuchło.
Aha, i jak ty już mi drugi raz tego, no, no, no.
To wtedy jest chyba ultralipka, wiesz? Kurczę. Aj, faktycznie to Z tutaj jest w dziwnym miejscu.
A. Czy widzisz, jest dużo tych opcji. Fajnie, że po... A, mi tutaj radarek teraz segowałeś, tak.
No.
Że jest, są różne opcje, faktycznie co, co tego, co wybieram jakieś różne możliwości. No to teraz już mnie roję tutaj zupełnie.
Spokojnie. Steady, boyo. Aha. Na Janka mnie chciałaś granatem.
<laughs> Ja cię...
Moja taktyka bezczelna. Cwaniaku.
Rojo, Rojo zawsze rzuca granat w przeciwną stronę, żeby mnie troszeczkę zmylić, nie?
No teraz już nie wrzucam, bo dobrze wiesz, gdzie masz wtedy biec.
Mhm. Teraz już masz prostą sytuację, ale dopatrzyłam cię, wiesz?
Kurwa mać, no! Jebane czołganie!
Ale cię znalazłam tam w rogu, ale to było, wiesz, bo...
Ale jebane czołganie, słuchaj, to musi... A, zjebane to jest czołganie w stosunku do Battlefielda.
Może wiesz... <laughs> Wiesz...
Battlefield ma wyborne czołganie po prostu.
No, było cię widać, nie powiem. To już masz... Ja mam teraz ciężko, bo faktycznie jak już jedno rozbroiłeś, to teraz jak ja mam potem... No. Roju, chodź do mamusi. A ja jak głupia biegam, a ten mi tutaj już... O, gdzie to mi poszczelałeś? No, z której strony przybiegniesz właśnie, to jest to. Ej, chyba słyszę twoje kroki! <laughs> To było straszne!
<laughs> Oj tam, roj tam.
No. I teraz już mnie masz, bo teraz się przyczaisz i... Kurna.
Dupa się przyczaje.
No. O nie.
Aj, widzisz, bo się skupiłem, wiesz, zobaczyłem jakiś dron zwiadowczy, w ogóle nie wiem, co to jest, chciałem sobie to puścić dla jaj.
No, no.
Czekaj, może mi to zostało.
No dzięki!
Wow!
Co? A leci jakieś główienko, widzę go tam.
Nie.
Widzę.
No ale po cholerę mi to, ja tego nie chcę. Co za gówno.
To nie chcę, jak on już leci do mnie. Jest taki, to jest taki miniacz.
No i co ja tym, żebym ja cię tym jeszcze mógł dojechać?
No nie wiem, a on tu leci na mnie, no to co, no zaraz dojedziesz, chyba że ja go tu prędzej. Kaj on jest! No nie ma, ale ja chcę go widzieć, no. Ja teraz nie wiem, ten sobie będzie rozbrajał, a ja tutaj się skupiam, że...
To zniżę się.
A to ty musisz nim sterować?
Tak, właśnie o to chodzi.
Aha, taki cwaniak, a leci.
Tylko że...
Dobra, mam go. Co ty?
Dobra.
No.
Nie wiem, mogę z tego... O, dzięki.
<laughs> Uwolniłam cię tak.
Serio, nie mogłem się z tego wydostać.
Ale to co ty wtedy robiła ta twoja postać? Nie wiem.
Ja cię namierzałem, poka- oślepiałem cię i pokazywałem cię chyba na radarze, o to chodziło, wiesz?
Aha, aha.
A, i po prostu widzę cię teraz dokładnie na radarze.
Aha.
Kurwa, no tak to jest. Ty jesteś precyzja, jestem chaos.
No. Ej, bo ja tutaj coś... Mm.
Co tam?
Ja coś dostałam i kurczę, nie wiem tego.
To klikaj e, pięć, sześć, cztery, pięć, sześć, coś takiego.
No mam właśnie. No ale nie jedno. Aha, leci mój kolega, no. A co on se przeleci i tyle, no. I po...
Nie, on, on wrzuci paczkę tam, gdzie się to czerwone pali.
No. Dobra, dawać mi tu roja, bo muszę sobie poszczelać. Aha. No i właśnie, kto co poszczelał. Jeszcze, a ty możesz zgarnąć jeszcze po mnie? Cwaniu.
Co po, co po tobie zgarnąć?
Nie, dobra, nic. <laughs> Zostawmy to na potem. A możesz, bo już se tam ustawiał, cwaniuś. Ja cię nie załatwiłam, ej! Fajnie, że, że napierdzielałeś do mnie ty i twoja armatka, zresztą moja.
No, teraz. Nie, nie, ja armatkę dostałem za coś innego.
Nie za coś... Aha, bo że coś innego, dobra, to moja to jest. A ja się skupiłam na tym, kurde, a ja mam tu bombę do rozbrojenia, zapomniałam.
Aj, dupa, dupa.
Zdążę!
Nie, nie, nie przejmuj się.
No i co z moją armatką? Aha. Mhm. Gdzie ten rojek? A, mam cię tu, kolego.
Kurde, ładnie, ładnie kosisz.
Ale ta armatka mi tu pomogła teraz, powiem ci, że teraz masz przerąbane.
A co, żeś sobie ustawiła swoją armatkę?
<laughs> Aha, co się będę...
<laughs> No to wybornie, milordowa.
Aha, jak nie milordzie, to milordowa, tak?
<laughs> Ta.
No dobre. Czekaj, chyba tu się jakiś czas skończy, tak?
Ajajajaj, dupa.
No i tam od razu. Teraz zamiana. Mhm. Zmiana stron.
Mhm.
Mhm. Ło! To się że...
Kurwa mać. Zaczynam się wkurwiać, zaczynam się wkurwienie włączać.
<laughs> Jak zawsze przy tej grze.
Zaś mnie ta gra w... bardzo denerwuje.
No i kurna. Leci ten kolega, który mi tam zaś... Rojo! A nie, ty się będziesz bawił pewnie teraz.
Niby w co?
No dobra, nieważne. Jeszcze nie będę nic podpowiadała.
A gdzie jest mój, przepraszam, helikopter i mój zrzut? Czyżbyś go rozwalił, czy mi się wydaje?
Nie, po prostu ci go zajebałem.
No dzięki. A ja już czekałam na armatkę, już się cieszę, a to kurczę. No to co ty stoisz jak królik?
No kurwa, co ty masz za karabin w ogóle? Ja pierdolę.
Podstawowy, nie?
Też go biorę. No to tak, to ten mój ulubiony.
A, też go od razu, też go biorę. O, Rojo,
Kurwa! Aaaa!
też go biorę od razu. Ej, bo to gówno mi zaraz wybuchnie. No i mam przesrane już. No, ciesz się. No, super. Mm. Dobrze, zajebiście.
Zaraz dupa.
Co, no wybuchło, no.
No tak, ale to plus dla ciebie jest w tym momencie, bo ja mam tego kurwa chronić.
<laughs> Aha, bo jestem ja raz, a my jesteśmy, kurde, na remi.
No.
A, leci Rojo, kurczę, ja się odwróciłam na lewo, kurde, kwiatki oglądam, a to kurde.
<laughs> Leci rojo. No tak bywa, no nie przejmuj się, bardzo podobnie.
Ale widzę, że idziesz, a ja nie wiem, no. Po prostu my, wiesz, przez to, że raz gramy jako drużyna, raz przeciwko, nie, już sama czasami nie ogarniam rzeczywistości. No i co, znowu leżysz jak ci... Nie.
No a co mam robić? Skakać się, rzucać kurwa w oczy?
No, ja sobie kicam zawsze wesoło.
Właśnie. Tam twoje kicanie, no. Tu to se kicaj, ale w multiplayerze nie kicaj. Nas ostatnio kosztowało.
Hmm. No. O. A się schował cwaniaczek. A ja przeładowałam. Kurczę, zawsze mam ten dylemat, czy przeładować, czy jeszcze ryzykować i strzelać dalej, no.
<laughs> Troszkę brzydko, bo cię kurde z granatnika pojechałem. A, a nie lubię tego.
Aha, bo się zamienił. Tyś się schował i się zamienił na granatnik, tak? Czy jak ty to zrobiłeś? Czy miałeś od razu?
Nie, no ja się cofnąłem i na szczęście miałem drugi granat, wiesz? I...
No, cwaniuś. Całe roje właśnie.
Dyn, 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 dyn.
A nie, a ja to, to jest twoje ciało, a ja tam dalej strzelam.
No, teraz też mam przesrane, bo on już wie, gdzie jestem, ale no...
Jak ty kicasz?
<laughs> No bo to ja się ratuję, no co mam robić?
Nie no serio, nie wiem co mam z tą zrobić, jak ty tak kicasz, to jest chore.
No bo to jest ciężej, no Rojciu, no to też jest jakiś sposób obrony, nie? Ale nieraz teraz mnie dojedziesz, no nie ma szans już, kurde. Mam tak daleko do przebiegnięcia, kurczę.
Biegnij, biegnij, Foreście.
Co biegnie?
Nie ma pierdalania się.
Mhm.
Dyn, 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 dyn.
Boję się ciebie.
Bardzo dobrze. Jestem dzisiaj bardzo niegrzeczny.
A, no kurde.
Ha, ha, ha.
Siedzi w kącie. Wiedziałam, że dziś będzie kuźwa s-, no. Ja muszę, ja za-, czasami zapominam, że to nagrywamy i się nie umiem powstrzymać, bo ja nie mówię tak, przynajmniej staram się nie mówić tak brzydko jak Rojo.
Dlaczego dodaję ci to animuszu? Pazurka?
To zaś jakiś twój zlot. Czy tam zaś normalnie. Mhm. A. No, a czekałeś na mnie.
A, wiedziałem, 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 że tam pójdziesz.
Tak. Co wiedziałeś?
W ostatniej, se w ostatniej sekundzie się odwróciłem w tamtym kierunku.
No to co? Pomyśl.
Wiedziałem, że mnie ochujasz. Po prostu myślałem, że się skupisz na opakowaniu, wiesz?
Tak, na jakie opakowanie znowu?
Na skrzynce.
A już mnie skrzynka interesuje, no. I co teraz Rojo tutaj stworzy? Ale mam fajne miejscówę. <laughs> Chciał, chciałbyś.
Kurwa mać, nie no.
Nie dam ci tego.
Ja się strasznie, ja się strasznie denerwuję, nie? Ja się tak spinam przy sieciówkach, że to jest poezja. Serio, jak gram z Rokiem, to spokojnie się czuję jak u terapeuty. Czuję się jak na kanapie.
Dobrze, zaraz sobie puścisz, puścisz sobie zaraz Skyrima i pobiegasz po lasku. Aha, no teraz wybuchnie i będzie fajnie, no. Właśnie. A ja przedtem spina, że wybuchło.
Kurde, dupa.
To co, Rojo, przechodzimy do drużynowego?
Strasznie mnie pocisnąłeś. Nie, już wystarczy, już dużo mamy materiału. Także gratuluję uczciwej wygranej, droga żono. A wam, kochani, dziękuję za wspólny salon, wspólną zabawę i że jesteście z nami i chcecie nas dalej oglądać.
No, dziękuję.
Dziękuję wam serdecznie, serdeczne boom headshot od Roja i serdeczne boom headshot od...
Od Perli dziękuję bardzo i do zobaczenia i czekajcie na rewanż. Na razie, pa pa.
<laughs> Papa, hej, hej, czyki, czyk.